BytoviaTV Olimpia 1-0 i trzeba cieszyć się z tych trzech punktów, bo były to wywalczone po ciężkim boju trzy punkty.
No tak, Olimpia to jest bardzo dobry zespół, nie nadaremno w czołówce, dlatego 3 punkty cieszą i myślę, że zostały Bytowie.
Chyba trochę serce zadrżało, kiedy wykonywałeś ten rzut karny, bo tam przewinęło się gdzieś jeszcze po rękach bramkarza ta piłka, zanim wpadła do siatki.
No tak, ostatnio nie strzeliłem, dlatego ważne było, żeby dzisiaj się przełamać i skupiłem się na sile i to akurat zadecydowało, że wpadło. Nieważne jak, ważne, że w sieci.
A jak odczuwasz ten maraton, bo to 9 dni, 3 mecze, czuć to w nogach?
Ja miałem o tyle, że miałem pauzę w środę, aczkolwiek no, na pewno warunki pogodowe teraz są inne i te sezony w lipcu i w czerwcu no nie są tak często rozgrywane. Dlatego no, na pewno jest to odczuwalne. Mamy teraz cały tydzień, żeby się przygotować do ciężkiego, dalekiego wyjazdu do Łęcznej, gdzie naprawdę jest kawał drogi i z dobrą drużyną będziemy grać. Na pewno Łęczna będzie się chciała odegrać za mecz tutaj, gdzie przegrali 2-1 i nie będzie to łatwe zadanie dla nas, aczkolwiek jedziemy tylko i wyłącznie po 3 punkty.
Teraz przed chwilą rozmawiałeś ze swoim synem, to chyba to twój najwierniejszy kibic, oglądał spotkanie?
Tak, cały mecz oglądał i no, też to robię dla niego i dla niego, dla swojej rodziny i mam motywację, go cieszy 9. bramka i oby tak dalej.